Siemano ludziska! Pierwsza jazda dzisiaj. Pierwsza oczywiście dla was na kanale. A dla mnie to już będzie jakaś e, druga, trzecia jazda po... Nie no, trzecia, czwarta po e, właśnie tutaj po tych łąkach. Bo sobie tutaj jeździłem, próbowałem, czy wszystko działa, czy biegi działają, takie rzeczy, regulacji gaźnika. Zaraz wam opowiem, co i jak wszystko właśnie wyglądało. Na pewno jest gaźnik do regulacji. Zaraz wam powiem czemu. Wyjedziemy tylko na drogę. Będziemy na spokojnie jechać, bo yy, docieramy M R F-a, Pitbike'a, W P B Stomp sto siedemdziesiąt Detroit. Widzicie, jak sprzęgło naciskam, to ma troszkę wyższe obroty, bo, bo prawdopodobnie ma mało paliwa jeszcze. Nie będziemy w tym odcinku dawać dużo gazu, bo pasuje, żeby on był w miarę dobrze dotarty. Mianowicie ludziska, sprawa wygląda następująco. Także e, założyłem sobie, złożyłem tego pitbike'a e, na takim secie, setupie jak był wcześniej, z tym, że w setupie o co mi chodzi. Gaźnik taki jak był poprzednio, czyli ten Mikuni P Z trzydzieści, yy, z tym, że go wyczyściłem, wydmuchałem i oczywiście odpalił, trzymał obroty, wkręcać się ciężko, strasznie miał wkręcić. Próbowałem go tam coś regulować, ale bez skutku. Yy, I koniec końców na tą chwilę założyłem inny gaźnik. Też jest to Mikuni P Z trzydzieści, z tym, że to był mój, na którym jeździłem na sto czterdzieści jeszcze dawno temu na benzerze. On był w sumie wyregulowany pod sto czterdzieści, tak mniej więcej, ale na tym silniku też jakby powiedzieć daje radę. Nie wiem, gdzie tu pojechać ogólnie, a przejedziemy gdzieś może tam prosto.
I tak. Założyłem ten gaźnik, on odpalił, ale jeszcze gorzej, nie, nie mógł się wkręcić w ogóle. Obroty trzymał wolne git, ale wkręcić się nie mógł. Więc wiecie. No ale rozebrałem ten gaźnik od nowa, bo tutaj, żeby dodać trochę benzyny, składu mieszanki, to trzeba po prostu... To jest, ta śruba jest tam od spodu w sumie, nie? Ta śruba jest tam od spodu. No i przez to musiałem wyciągnąć gaźnik, wkręciłem tę dawkę mieszanki na fulla. Dodatkowo iglica była gdzieś tak mniej więcej na środku, to dałem ostatni ząbek od dołu, czyli żeby była jak największa dawka. No i na tą chwilę tak to chodzi. Jeszcze próbowałem tam kręcić śrubką w prawo i w lewo. Yy, wiecie, tak żeby... Nie wiem, czy tu będziemy jechać, bo nie chcę go brudzić, a tutaj ostatnio woda stała. Dobra, nie będziemy... Mógłby, ale nie dzisiaj. Komary nas pogryzą, bo strasznie gryzą. Na razie nie będziemy go brudzić, bo to są takie wstępne regulacje na, na docieranie, że tak powiem, bo zamówiłem już gaźnik P E P W K dwadzieścia osiem z adapterem, z filterkiem. Także będziemy, jak go dotrzemy na tym gaźniku, to będziemy zakładać tamten gaźnik i docelowo tamten gaźnik będziemy regulować. On wolno spada z obrotów. No i prawdopodobnie, tak jak wspomniałem wcześniej, ma za mało paliwa, za mało paliwa. Trzeba by dać większą dyszę. A tu kurde nawet nie wiem, jaka jest dysza, szczerze wam powiem. sto pięć, sto dziesięć. Można by się pobawić, żeby dać większą dyszę główną i od obrotów wolnych dać może, nie wiem. Ej, kurde, z góry coś kapie, ale to co? To nie jest deszcz chyba. Albo z drzew, albo ptaki srają.
Można by się pobawić tutaj, jakby to powiedzieć, dyszami. Ale żeby tutaj dyszę zmienić, no to wiecie, trzeba cały gaźnik wywalać. A to jest kłopotliwe. Więc na razie tutaj nie będziemy nic ruszać. Będziemy jeździć na razie tak jak jest, ewentualnie jeszcze... No inaczej już się nie da, no. Trzeba dyszę zmienić główną na większą, wtedy można by było coś więcej zdziałać. No a na razie zamówiłem w sumie ten gaźnik z AliExpress od jednego sprzedawcy. Adapter tak samo zamówiłem. Po tej jeździe jeszcze sobie świecę sprawdzę, jaka jest. No i ogólnie to, to będziemy wszystko wiedzieć. Ludziska, jeszcze nie powiedziałem, że co jest docieranie tego motorka i wybrałem sobie taką porę dnia wieczorną, bo jest chłodniej. Jest chłodniej po prostu. O kurwa, policja tam jest. A ja nie chcę policji. I jak to teraz zrobić? <laughs> Ja pierdolę, policja. Spierdalamy stąd. Ale jaja. Ja pierdolę. Ej. Ale w sumie nic by mi nie zrobili, nie? Ale... Ale wiecie. W sumie mógłby być ciekawy filmik. Ale kurde, taki... Hmm, podchwytliwie, no ja bym mógł tam jechać. Mógłbym pogadać z nimi. Ale jakby byli spoko, to by nic nie mówili, a jakby coś im nie pasowało, to by się mogli dowalić do czegoś. No i tak wiecie, ciężko powiedzieć. W sumie objedziemy naokoło. Zobaczymy, kiedy będą jechać. Pojedziemy na wał i, i ten. I będziemy widzieć, jak jadą, jak oczywiście zdążymy. Taki filmik chciałem wam nagrać, żeby kurde ten, Trochę to jest denerwujące, ale znowu jak wkręciłem dawkę paliwa na fulla, to to ten to on znowu, kurde, nie trzymał tych obrotów za bardzo. Trochę z wydechu strzela. Tylko ciekawy jestem, na co ta policja tam czekała. Na razie nie widać, żeby oni jechali. W sumie można jechać tutaj wałem, pomału się tam prosto przejechać. Paliwa sobie dzisiaj wlałem jakieś trzy literki, więc starczy na pewno na jakąś dłuższą chwilę. Co więcej wam powiem, kapało z kranika. Jak był pierwszy ten w sumie, pierwsze zalanie paliwa, jak było kapało z kranika. W tej chwili jest ok, sucho. W tej chwili jest sucho. Tutaj nic nie leci. Jeszcze wspomnę, że zmieniłem ten, tą pokrywę boczną silnika, bo tamta była pospawana, ale kopnąłem trzy razy i pękła obok spawu, więc więc ten, co tutaj tak dymisz? A jeszcze wam wspomnę, pierwsze odpalenie w ogóle jakie było, to strasznie dymił na biało, mówię wam, tak jakby tak olej fajczył, że masakra, ale to wina tego była na pewno, że yy, w tym, w, ale gryzą, w wydechu, w kolanku i w tłumikach był olej, nie? Pochodził dziesięć minut i przestały gryźć. Dobra, słuchajcie, jedziemy w stronę policji, zobaczymy, co tam się dzieje. Przejdziemy tam prosto, a jak się zatrzymają, to nie będziemy uciekać, tylko się zatrzymamy i ten. To odpalanie to jest normalnie. No i właśnie o to chodziło, że nie wiem, czy on zapali teraz na tym, jak jest ciepły. Trzeba ssanie mu dawać. Na trójce sobie będziemy pomału pyrkać. Na wolnych obrotkach niech się dociera ładnie.
Już mam... O kurde, licznik motogodzin zgubiłem. No ile mam motogodzin golego? Trzeba go na trytytkach zrobić. zero przecinek cztery motogodziny, no. Niestety nie zadziałało. Ewentualnie jakąś blaszkę tu wstawić albo... Bo tu jest fajne miejsce, bo go dobrze widać, ale ten klej nie trzyma w ogóle, masakra. Nie wiem, czy on nie wyleci stąd. Albo dawaj go do kieszeni. W domu go na śrubki jakieś przykręcimy gdzieś do czegoś. No właśnie, to jest pierwsza jazda, taka w sumie poza dom. I, i ten. I wszystko wychodzi teraz, wszystko wychodzi, bo już wiem, że licznik motogodzin nie może być tak przyklejony, tylko musi być jakoś inaczej, jakby to powiedzieć, zamocowany. Ta policja dalej tam jest, ale ciekawy jestem, czy, czy tak, czego one tak sobie w ogóle stoją. Nie wiem, o co im chodzi. Czekają na kogoś? No, zastanówmy się, czy nam mogą coś zrobić. Teraz oni mogą do góry wyjechać. No w sumie no, nie ma to rejestracji, homologacji, więc kurde, ciężko stwierdzić. Dobra, przejedziemy sobie pomalutku, popatrzymy se. Stoi policja na światłach. Ciekawe, czy pojadą.